To tak pod inwestora, inwestor tak chce. Tu będzie miał one, tu będzie miał klapeczka do kompanio. Jak będzie chciał, to się mogę tu wypuścić. Klapa z firmy Orl Drew, tam jest Henryk. Będzie na wideo.
Henryk też będzie wypuszczany.
Się przeczyści.
<laughs>
No.
Tu będą drzwi na normalnie na klamka fajnie. Coś się przeczyści. Tu będą siodełka. Tak my dogadali z inwestorem, żeby deski nie były na pióro, a żeby byli ze szparami, a ekstra. Wiesz o co łazi? Będzie dobrze, bo jak się to zeschnie, wiesz o co łazi? To on ma wentylacja, a nie taki kurwa zawarty, wiesz jak?
Dokładnie, dokładnie.
No, a gołąb, żeby furgał, on musi mieć luft, no normalna rzecz. No i sam też drzwi tutaj.
A, a, fajnie.
Czekaj, to nagrą, wiesz jak? No tak, żeby one, nie? Bo ja się tu będę siedzieć, a potem je będzie się do woliery przepuszczał, wiesz o co chodzi?
No i tak śpi. pięćdziesiąt godzin wcześniej.
No, on chce na czterdzieści pięć prądków, no tak czterdzieści młodych, wiesz jak?
No, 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 no.
pięć prądków luźnych, wiesz o co chodzi? I no na młode, wiesz jako?
Mm, mm, mm.
No. Tu coś chyba Sergiejowi się wymskło, wiesz, taki mały wkręt, ale to jest, to jest do zrobienia, wiesz jak. <laughs> No, będzie fajnie.
Ja.
Będzie fajnie, sam będę miał wlot.
Pewno.
Że on się pytał mnie Sergiej, nie, bo on przecież on nie wie, na jakiej wysokości ta klapa, go no kurde, no go do mnie jak najwyżej, nie?
Mm. No tak, oczywiście.
Bo wiesz jak, no bo jak, jak nisko można, to młody ci wyleci, potem mówi, a jak jest moc, mocne skrzydła, no to normalnie one, nie?
Nie, no musi być. A nie, ja, tak. No i no, i no.
To weź inaczej. Tu jest już wcięcia są porobione na antyna, nie?
Mm. Mm.
No. Te klapy to ja kiedyś robił, jedna mi została, go dom, to mu dom za darmo, wiesz jak, w gratisie.
Mm. Mm.